Górnik odkrywkowej eksploatacji złóż.
Pracownik, który chce być zatrudniony w ruchu zakładu górniczego, musi mieć odpowiednie kwalifikacje, musi mieć aktualne badania, między innymi badania psychotechniczne. Także są to ludzie, którzy muszą mieć badania, szkolenia i uprawnienia. Predyspozycje muszą mieć też odpowiednie, żeby takie badania zaliczyć, żeby przejść te badania. Po ukończeniu szkoły człowiek młody nie posiada jeszcze doświadczenia. Z czasem, pracując w zawodzie, nabywa tego doświadczenia i może podwyższać swoje kwalifikacje, biorąc udział w różnych kursach doszkalających, podwyższających kwalifikacje. Górnik odkrywkowej eksploatacji złóż zajmuje się wieloma czynnościami. Udostępnianie polega na zdjęciu nadkładu. Są to warstwy ziemi, pod którą znajduje się surowiec. I żeby ten surowiec można było wydobywać, no to trzeba udostępnić. Udostępnianie polega na właśnie zdjęciu nadkładu. Czysty surowiec później jest eksploatowany, jest wydobywany do produkcji poprzez, no, poprzez kopanie, poprzez koparki i ładujemy to na wozidła technologiczne, wieziemy do przeróbki na teren cementowni. Tak jak zdejmujemy wierzchnią warstwę, która nam do niczego nie jest potrzebna, czyli ten nadkład, tak samo, żeby można było eksploatować na niższych poziomach, głębiej, musimy odwadniać złoże. Rekultywuje się złoże, które zostało wyeksploatowane. Zakład górniczy podlega rekultywacji w momencie, kiedy wyeksploatuje złoże, które zostało udokumentowane w dokumentacji geologicznej. I rekultywacja to już jest końcowa faza każdego zakładu górniczego. W tym zawodzie pojawiają się, tak jak na rynku pojawiła się cała masa nowego sprzętu. Ten sprzęt muszą obsługiwać ludzie, tym samym muszą podwyższać swoje kwalifikacje, bo sprzęt jest nowocześniejszy, no i wymaga troszeczkę większej wiedzy, większej umiejętności, większych kwalifikacji.
Będą potrzebni i są potrzebni następni. Tym bardziej, że właśnie ze względu na pojawianie się nowoczesnego sprzętu potrzebni są młodzi ludzie, którzy będą umieli się takim sprzętem obsłużyć.
Przyjechałem z danej miejscowości tutaj niedaleko, w powiecie krasnostawskim, nie? Przyjechałem tu do Rejowca, tu zapoznałem dziewczynę swoją. Pracowałem tu w zakładzie jako ślusarz mechanik. Później zwolniłem się i przyszedłem na teren cementowni. I zostałem na kopalni jako pomocnik operatora. Pracuję tu trzydzieści sześć lat już. Jestem maszynistą koparki elektrycznej, dużej. Jest sztygar, który zleca nam daną pracę jako maszynista. Przystępując do pracy, sprawdzam urządzenia, czy są sprawne i w ogóle. I przystępujemy do urabiania urobków, tak zwanym marglu. W mojej pracy trzeba uważać na to, żeby było pewne odwodnienie. Teren powinien być suchy. Mamy dwóch pracowników, którzy przyjeżdżają pod koparkę i w tym czasie następuje załadunek surowca, który jest transportowany na teren cementowni. Ja zajmuję się eksploatacją złoża. To, co za-, załaduję i wydobędę, to jest przetransportowane na górę do produkcji. Jak skończymy wydobycie, to będzie rekultywowany teren później. No, początkowo zostałem przyjęty jako pomocnik operatora koparki. W miarę upływu czasu zostałem skierowany na kurs jako operator sprzętu ciężkiego, czyli koparki. Po zaliczeniu kwalifikacji zostałem dopuszczony do pracy na koparce. No jakoś tam się polubiło tą pracę i nadal się tam lubi, bo, bo jest praca trochę odpowiedzialna, czy nie jest taka bardzo mocno za ciężka.
Dlaczego górnik? Ponieważ zawsze podobała mi się praca w kopalni i pomyślałem, że jest to dobrze opłacalny zawód. Również mój wujek był górnikiem i on dobrze zarabia, więc pomyślałem, że chciałbym pójść w jego ślady. Zajęcia teoretyczne odbywają się w szkole, a zajęcia praktyczne odbywają się w firmach pracodawców. Pracę górnika poleciłbym osobom, które lubią pracę fizyczną, nie boją się pracować na powietrzu i nie boją się po prostu ubrudzić.
Po skończeniu szkoły zawodowej chciałbym pójść do technikum, a następnie na studia związane z górnictwem i oczywiście zdobyć pracę. Chciałbym w przyszłości wyjechać za granicę, ponieważ podobno górnik jest bardzo dobrze opłacanym zawodem za granicą.
Jeśli chcesz pracować w zawodzie górnik odkrywkowej eksploatacji złóż, możesz wybrać następujące ścieżki kształcenia. Ścieżka pierwsza. Branżowa szkoła pierwszego stopnia, trzy lata, egzamin zawodowy z kwalifikacji w trakcie trwania nauki G I W zero trzy. Praca w zawodzie górnik odkrywkowej eksploatacji złóż. Ścieżka druga. Kwalifikacyjny kurs zawodowy G I W zero trzy lub dwa lata nauki w zawodzie lub dwa lata pracy w zawodzie. Potwierdzenie kwalifikacji G I W zero trzy egzaminem zawodowym zorganizowanym przez Okręgową Komisję Egzaminacyjną. Praca w zawodzie górnik odkrywkowej eksploatacji złóż. Nadbudowa kwalifikacji. Uzyskanie zawodu górnik odkrywkowej eksploatacji złóż po potwierdzeniu kwalifikacji G I W zero trzy. Potwierdzenie kwalifikacji G I W zero siedem. Organizacja i prowadzenie eksploatacji złóż metodą odkrywkową, egzaminem zawodowym zorganizowanym przez Okręgową Komisję Egzaminacyjną, plus uzyskanie wykształcenia średniego lub średniego branżowego, uzyskanie dyplomu technik górnictwa odkrywkowego.